Niedawne wydarzenia w polskiej polityce wskazują, że Konfederacja ma już swojego kandydata na nadchodzące wybory prezydenckie. Krzysztof Bosak, jeden z liderów tej formacji, w ostatniej rozmowie radiowej wyraził poparcie dla Sławomira Mentzena, co można uznać za nieoficjalne ogłoszenie jego kandydatury. To wydarzenie jest niezwykle interesujące i daje wiele do myślenia o aktualnej sytuacji wewnątrz Konfederacji oraz o przyszłości tej partii na polskiej scenie politycznej. Poparcie Bosaka dla Mentzena rozwiązuje kilka kluczowych kwestii związanych z wyborem kandydata Konfederacji. Przede wszystkim eliminuje potrzebę organizacji prawyborów wewnętrznych, które mogłyby wprowadzić dodatkowe napięcia. Początkowo miały odbyć się prawybory, w których do walki mieli stanąć Bosak i Mentzen. Jak się okazuje, prawdopodobnie ich nie będzie. Decyzja ta jest znacząca, biorąc pod uwagę potencjalne różnice w opinii wśród liderów Konfederacji, takich jak Grzegorz Braun. Reakcja Brauna na poparcie Mentzena była wyraźnie negatywna. Braun publicznie skrytykował tę decyzję, podważając jej legalność i zarzucając brak formalnych ustaleń w Radzie Liderów. Jego złość sugeruje, że czuje się on marginalizowany w procesie decyzyjnym, co może wskazywać na narastające napięcia wewnątrz partii. Decyzja Bosaka o poparciu Mentzena może być postrzegana jako przemyślany ruch strategiczny. Bosak mógł uznać, że jego własna kandydatura na prezydenta nie przyniosłaby mu znaczących korzyści, zwłaszcza że już pełni on ważną funkcję w Sejmie jako wicemarszałek. Wybór Mentzena może być również postrzegany jako próba umocnienia swojej pozycji w partii poprzez potencjalne osłabienie Mentzena, jeśli ten nie osiągnie oczekiwanego wyniku wyborczego. Wypowiedź Bosaka, sugerująca, że walka o prezydenturę ogranicza się do trzeciego miejsca, była niezwykle szczera. W polityce rzadko spotyka się takie otwarte przyznanie do braku realnych szans na zwycięstwo, co może świadczyć o realistycznym podejściu Bosaka do obecnej sytuacji politycznej w kraju. Grzegorz Braun, znany z radykalnych poglądów, wydaje się być największym przegranym w tej sytuacji. Jego postawa wskazuje na to, że czuje się on odcięty od kluczowych decyzji, co może osłabić jego pozycję w partii. Z drugiej strony, jego popularność wśród twardego elektoratu Konfederacji sprawia, że nie można go całkowicie zignorować. Odrzucenie idei otwartych prawyborów, w których Braun mógłby brać udział, jest kolejnym sygnałem, że liderzy Konfederacji starają się ograniczyć jego wpływ na wewnętrzne sprawy partii.
Pomimo tego Braun z pewnością nie zamierza zniknąć z politycznej sceny i możemy spodziewać się dalszych prób torpedowania decyzji, które nie będą zgodne z jego wizją. Kandydatura Sławomira Mentzena na prezydenta z ramienia Konfederacji otwiera nowy rozdział w historii tej partii. Mentzen jako lider Nowej Nadziei ma szansę na umocnienie swojej pozycji zarówno w partii, jak i wśród wyborców. Z drugiej strony niepowodzenie w wyborach może osłabić jego pozycję, co mogłoby otworzyć drogę do dalszych wewnętrznych konfliktów w Konfederacji. Konfederacja stoi więc przed wieloma wyzwaniami. Decyzja Bosaka i reakcja Brauna to jedynie wierzchołek góry lodowej, jeśli chodzi o wewnętrzne rozgrywki w tej partii. Jak potoczy się przyszłość Konfederacji? Czy Mentzen zdoła zjednoczyć partię i przekonać wyborców do swojej wizji? Czas pokaże, ale jedno jest pewne. Polska scena polityczna z pewnością nie będzie nudna w nadchodzących miesiącach. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Zachęcamy do subskrypcji kanału oraz pozostawienia komentarza. Bądźcie z polityką na bieżąco. Do zobaczenia.